Zadanie 32 sierpień 2023. Na diagramie przedstawiono rozkład wynagrodzenia brutto wszystkich 100 pracowników pewnej firmy za styczeń 2023 roku. No i tu mamy ten diagram. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Średnia wynagrodzenia brutto wszystkich pracowników tej firmy za styczeń 2023 jest równa. No i pytanie ile? Jak to zrobić? Skoro wiemy, że 10 osób otrzymało 4000 po 4800 zł, to mamy 10 razy 4800, czyli 48 tysięcy no złotych, tak domyślnie. Dalej mamy 36 osób po 5100 każda, to jest 183 600 zł. 5 osób po 5500 to jest 27 500 zł. <clears throat> Kolejny słupek to jest 25 osób i 5900 każdy. No to mamy 147 500. Kolejny 18 osób po 6400. 18 osób po 6400 to jest 115 200. 4 osoby po 7500 to jest 30 tysięcy. No i na końcu mamy dwie osoby po 8600 to jest 17 200 zł. I jak to wszystko dodamy, to mamy 569 tysięcy złotych. No i teraz mamy 100 osób, jeżeli chodzi o tą firmę, tak? 100 pracowników. Dlaczego? 10 dodać 36 to 46 i 4 to jest 50. Tu będzie 18 i 2 to jest kolejne 20, to jest kolejne 20, czyli 70. 25 i 5 to jest kolejne 30, czyli 100 osób. Więc jak podzielimy to na 100, to średnio każdy dostanie 5690 zł. Czyli odpowiedź poprawna to odpowiedź A.